Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Soldaten des Heeres. Kwestia strat w armii jest, mówiąc delikatnie, bardzo manipulowana właściwie od początków dziejów wojskowości. Dużą rolę odgrywała tutaj omawiana przez nas w odcinku 21 trzeciej serii propaganda. To dlatego też wczytując się w statystyki bitew średniowiecznych czy starożytnych dostrzegamy często bardzo nieostre zapisy, jak straty nieznane, poważne, bardzo ciężkie czy wysokie. Wynika to z kilku powodów. Przykładowo ówcześni historycy mogli w ogóle nie odnotować tych informacji, bo nikt nie policzył strat, albo uznał ich podanie za bezcelowe, albo też ci historycy jak najbardziej te straty odnotowali, ale aż zbyt nadgorliwie, podając, że zginęło powiedzmy 15 tysięcy żołnierzy wroga, w czasie gdy w innych źródłach wskazywano, że siły przeciwnika w tej bitwie liczyły maksymalnie 10 tysięcy dusz. Analizując straty w danych walkach, często zauważamy pewną prawidłowość. Uszczuplenia własne są zaniżane, a wrogie zawyżane. Nie inaczej jest w przypadku statystyk walk z 1939 roku, co wykażemy w dzisiejszym odcinku. I próbując odpowiedzieć na pytanie, jakie były straty Niemców w 1939, już na samym początku doznajemy zderzenia ze ścianą. Przede wszystkim mentalną. W naszym społeczeństwie jest bowiem bliżej nieokreślony kompleks, który zakłada, że wszystko, co w najmniejszym chociaż stopniu podważa jakiś mit narodowy, jest uważane za bezprecedensowy atak na polskość i samych Polaków, a człowieka, który odważył się ten mit zweryfikować, należy wytykać palcami, zgnoić i najlepiej wyciąć ze zdrowej tkanki społeczeństwa. Żeby zatem w ogóle mówić o stratach i mieć jakieś wyobrażenia na temat ich rozmiaru, należałoby przede wszystkim wypić szklankę zimnej wody, głęboko oddychać, no i otworzyć się na rzetelne źródła. Spróbujmy zatem zmierzyć się z mitem wielodziesięciotysięcznych strat zadanych Niemcom w roku 1939. Ale najpierw postarajmy się może dowiedzieć, z jakimi siłami wyjściowo Wehrmacht w ogóle wkraczał do Polski, a to nie jest wcale takie oczywiste. Różne źródła podają bowiem różne wartości, co zresztą powtórzy się w dalszej części materiału w kwestii strat.
W tym miejscu już właściwie można sobie zadać pytanie, ale jaki to w ogóle problem ogarnąć to raz na zawsze? Przecież Niemcy mieli hopla na punkcie dokładności, więc stan wyjściowy oraz statystyki każdej jednostki można spokojnie określić na podstawie istniejącej dokumentacji. Ciężko się z Państwem nie zgodzić, można, to prawda, ale słowo klucz to istniejąca dokumentacja. Mnóstwo źródeł niemieckich zostało zwyczajnie celowo zniszczonych lub uległo anihilacji w toku działań wojennych już na terenie Rzeszy. Te, które zostały, to nadal setki tysięcy, w sumie jeśli nie miliony stron dokumentów w różnym stanie zachowania. Każdy do gruntownego przeanalizowania, czego przecież nikt za darmo nie zrobi. Poza tym znajdują się w rękach nie tylko Niemców, ale też Brytyjczyków, Amerykanów, Rosjan, Polaków i tak dalej. Zbadanie tego wszystkiego wymagałoby kompleksowych i skoordynowanych badań wielu środowisk historycznych, rzetelnego skatalogowania tych informacji i zaprezentowania zgodnych wyników. Przede wszystkim jednak nawet jeśli już mamy te dokumenty, to paradoksalnie nadal nie wyczerpuje to problemu, no bo ktoś może przecież powiedzieć, ale chwileczkę. Niemcy dysponują kartami poległych, więc jaki jest kłopot sprawdzić ich stan? No kłopoty są dwa, a w sumie nawet trzy. Po pierwsze, nie wszystkie karty się zachowały. Po drugie, niektóre karty są dublowane, a niektóre występują nawet trzykrotnie, a i w większej liczbie egzemplarzy się zdarza. Po trzecie w końcu, karty te mogą być nieoczywiste wobec zmarłych z ran, ale już po zakończeniu działań wojennych roku 1939, jak również później odnalezionych zaginionych, którzy okazali się polegli. No dobra, to może spis cmentarzy. No znowu psikus. Bo to, że cmentarz wojenny jest rozplanowany powiedzmy na 400 poległych, nie znaczy przecież, że wszystkie kwatery zostały zapełnione. To oznacza jedynie, że tyle jest tam wolnych miejsc do pochówku, kropka. Ponadto związana z tym jest jeszcze jedna dodatkowa kwestia, a mianowicie dochówki. No przecież nikt nie ograniczał funkcjonowania nie w pełni obsadzonego cmentarza do jednej tylko kampanii czy danego roku. Żołnierz, który poległ w powiedzmy 1944 roku, spokojnie mógł zostać pochowany na cmentarzu wojskowym, na którym spoczywali sami polegli z roku 1939. Dochowywano przecież również zabitych we wrześniu 1939 roku do cmentarzy z Wielkiej Wojny. Doraźnie, ale jednak to robiono. Słowem, nadal to tylko co najwyżej zbliżamy się do prawdy, a nie odkrywamy jej ze stuprocentową pewnością.
To dlatego też nasze szacunki są naprawdę bardzo ostrożne, a jedyne, czego możemy być pewni, to straty pierwszego batalionu 73. Pułku Piechoty, które ogromnym wysiłkiem udało się ustalić, a z którymi możecie się zapoznać w książce Historia gotykiem spisana, nadal dostępnej na naszej stronie internetowej, teraz w nowej, niższej cenie. Swoją drogą tak prywatnie od siebie dodam, że mając świadomość, jak wiele czasu i pieniędzy kosztowało mnie ustalenie poległych w jednym tylko batalionie jednego tylko pułku w okresie lekko ponad, no w sumie jednego miesiąca wojny, to jestem sobie w stanie naprawdę wyobrazić, no jakie byłyby w ogóle koszty nie tylko finansowe, ale też intelektualne ustalenia w ogóle takich informacji, nie tylko w ramach całej kampanii wrześniowej, ale w ogóle też w ramach całej II wojny światowej. Ale przewrotnie powiem, że jeżeli ogólnie myślicie Państwo, że określenie liczby poległych jest problemem, to nic bardziej mylnego, bo nawet ustalenie dokładnej liczebności niemieckiej armii na dzień wybuchu wojny no jest wyjątkowo trudne. Różne źródła podają bowiem różne liczby, no, które jednak najbardziej oscylują wokół ogółu 4,5 miliona żołnierzy. Oczywistym chyba jednak powinno być, że nie wszyscy ci żołnierze w ogóle do Polski wkroczyli. Liczba atakujących nasz kraj no, też jest nieostra. Ogólnie oscyluje ona między 1,5 a 1,8 miliona żołnierzy, przy czym no, najbardziej prawdopodobne jest, że zaatakowało nas około 1 600 000 żołnierzy niemieckich. Jako jednak, że stan wyjściowy nie jest dla nas tutaj najbardziej istotny, to przyjrzyjmy się temu, co nas najbardziej dziś interesuje, a mianowicie straty. I najpierw uwaga, uwaga, najbardziej rzetelne i zacne źródło historyczne, na które ludzie często beznamiętnie się powołują, czyli Wikipedia.
Am I a joke to you?
Kochani, ze względu na to, że liczb będzie dużo, pozwólcie, że będę jednak korzystał ze ściągi. Otóż według tej naszej rzeczonej Wikipedii straty Niemców wyniosły ostatecznie 17 106 zabitych, 36 995 rannych oraz 486 zaginionych. Czytamy jednak, że można znaleźć źródła, według których do 24 września straty niemieckie wyniosły 91 278 zabitych, 63 417 ciężko rannych oraz 34 938 lżej rannych. Ogólnie jednak straty przyjmuje się, że wynosiły 16 343 zabitych, 320 zaginionych i 27 280 rannych.
No i według tej samej Wikipedii spotyka się różne dane, które ogólnie są niby bardzo zbliżone do siebie, więc Wikipedia twierdzi, że te statystyki są jak najbardziej wiarygodne. I my postanowiliśmy rzucić Wikipedii wyzwanie. Otóż chcieliśmy skonfrontować podsumowanie zawarte w artykule o wrześniu 1939 z artykułami na temat różnych bitew. No i nie uwierzycie, co nam wyszło. Po sprawdzeniu, przeanalizowaniu, zliczeniu wszystkich statystyk ze wszystkich dostępnych artykułów na temat bitew roku 1939, no to według znajdujących się tam informacji poległo od 17 297 do 19 729 Niemców, średnia 18 513. Rannych zostało między 15 078 a 15 278 żołnierzy, średnia 15 178, a także odnotowuje się 1000 zaginionych. Teraz wyświetlamy Wam wszystko podsumowane, żebyście się nie pogubili. Niby wszystko nam się w miarę zgadza, prawda? No nieprawda, bowiem mnóstwo artykułów odnośnie wrześniowych bitew nie ma w ogóle wskazanych niemieckich strat, no albo opisuje się je w sposób wyjątkowo nieprecyzyjny, na przykład straty znaczne, duże, poważne i tak dalej. Sporo bitew i potyczek w ogóle nie ma swoich stron, a zatem nie zostało zupełnie opisanych. Co to oznacza? No ni mniej, ni więcej, jak tyle, że straty należałoby spokojnie o jakiś naprawdę spory procent zwiększyć.
Tak nie wolno! Pobite gary! To nie jest
Ponadto przykro to mówić, ale taka jest prawda, wiele raportów polskich, na których budowano te dane, także było wyssanych z palca. Na ten przykład warto przywołać fragment książki pana Wróblewskiego pod tytułem Samodzielna Grupa Operacyjna Polesie 1939. Zgodnie z jej treścią generał Kleeberg poinformował o wykryciu 4 pułków 13. Dywizji Piechoty Zmotoryzowanej, która w walkach straciła około 100 czołgów i samochodów pancernych, co było no niemożliwe. Bo po pierwsze dywizja ta miała 3 pułki piechoty, a nie 4. To był 33, 66 i 93, plus owszem, czwarta jednostka, ale był nią 13 pułk artylerii. A nadto dywizja ta nie mogła stracić jakiegokolwiek z czołgów, bo ona czołgów w ogóle nie miała. A takich historii jest naprawdę całe mnóstwo i o mitach związanych z wojną obronną będziemy Wam jeszcze w przyszłości na pewno opowiadać.
Wróćmy jednak do tematu głównego i przyjrzyjmy się niemieckim statystykom ze stanem właściwym na 20 września 1939 roku. Czytamy w nich, że w Polsce łącznie poległo 5260 żołnierzy, rannych było 21 684, chorych 11 762, a zaginionych 6221. Tutaj Wam wyświetlimy teraz planszę, żebyście też się z tym nam nie pogubili. I lekko można jednak przyjąć, że tak naprawdę no spokojnie 3/4 zaginionych zasiliła potem kolumnę polegli, a sporą część dopełnili ranni, którzy zmarli później w szpitalach. Zapewne w nie mniejszej ilości niż 15%, a także chorzy, którzy umarli mimo leczenia, powiedzmy średnio liczy się to jako 5%. Gdybyśmy przyjęli takie szacunki, to wyszłoby nam, że mamy 5260 poległych plus 4666 odnalezionych martwych, plus 3253 zmarłych z ran, plus 600 zmarłych z chorób, co daje nam łącznie szacunkowe 13 779 osób. No i tutaj znów Wam wyświetlimy planszę, żebyśmy się nie pogubili w tych liczbach. Przyznacie Państwo jednak, że no mimo wszystko jest to trochę wróżenie z fusów i przydałby się jakiś lepszy dokument, lepsze źródło. No mówicie i macie. Analizując niemiecką dokumentację odnośnie grobownictwa, natknęliśmy się na mapę, która wskazywała wszystkie znane miejsca pochówku niemieckich żołnierzy poległych w 1939 roku. No i opracowaliśmy te dane. Zgodnie z nimi na 28 lipca 1940 roku w Polsce znajdowało się 161 miejsc pochówku niemieckich żołnierzy, w tym jedno powyżej 1000 poległych, to była Warszawa, 1677 grobów, 39 cmentarzy liczących od 110 do 887 grobów, 68 liczących od 10 do 96 pochowanych oraz 51 miejsc pochówku, które liczyły od 1 do 9 pochowanych. Dwa brakujące miejsca to Świętochłowice i Stargard, gdzie spoczywało odpowiednio 4 i 5 poległych, a których ekshumowano i przeniesiono gdzieś indziej. I na tych wszystkich cmentarzach łącznie Niemcy mieli zarejestrowanych w szczytowym momencie 13 436 żołnierzy. I znów plansza, żeby nam się łatwo liczyło, łatwo było zorientować w tych wszystkich liczbach. Naturalnie trzeba pamiętać, że część poległych, i to maksymalnie kilkudziesięciu, była przenoszona do Rzeszy, ale dotyczyło to właściwie jedynie wysokich rangą oficerów, książąt i ewentualnie jednostkowych przypadków podoficerów i promila szeregowych, którzy wywodzili się z rodzin na tyle majętnych i wpływowych, aby te rodziny były zdolne wymusić na administracji takie przenosiny, co naprawdę wcale nie było oczywiste. No dobrze, podsumujmy więc naszą wiedzę. Czy możemy jednoznacznie i pewnie wskazać, jakie straty poniosła niemiecka armia w roku 1939? Nie. Nie jest to możliwe i niestety prawdopodobnie nigdy możliwym tak na 100% nie będzie. Czy możemy jakoś oszacować te straty? Tak, to już jest jak najbardziej prawdopodobne i możliwe. Zgodnie z posiadanymi przez nas dokumentami dotyczącymi przeglądu niemieckich grobów wojennych z kampanii polskiej 1939, a datowanymi na 28 lipca 1940, na cmentarzach wojskowych znajdowało się 13 436 poległych w 1939 roku. Po częściowych komasacjach w większe cmentarze, przy uwzględnieniu przenosin w głąb Rzeszy, jak również przy uwzględnieniu odnalezionych kolejnych poległych, stan wynosił 13 625 poległych i to ta liczba jest według nas najbardziej bliska prawdzie. Zapewne pamiętacie, jak wcześniej przywoływaliśmy dane z innego niemieckiego dokumentu, z którego wyszło nam, że szacunkowo zginęło około 13 779 ludzi. Różnica jest tutaj dość niewielka, a to dwa zupełnie niezależne od siebie źródła. To całkiem dobry dowód na to, że tych mniej więcej 13 600 żołnierzy niemieckich jak najbardziej mogło paść. To, co jest też pewne, to to, że to są liczby daleko odległe od wikipediowskich ponad 17 tysięcy poległych, a już tym bardziej odległe od wziętych z sufitu liczby rzędu 90 tysięcy zabitych i więcej. Pamiętajmy bowiem, że nawet jeśli propagandowe źródła zaniżały straty dla opinii publicznej, to oficjalne i wewnętrzne dokumenty były skatalogowane precyzyjnie co do jednego nazwiska, a to na takich dokumentach oparliśmy nasze wyliczenia. Biorąc pod uwagę fakt, że do walki w Polsce rzucono plus minus 1,5 miliona żołnierzy, poległ mniej niż 1% stanu wyjściowego. Dla porównania Wojsko Polskie liczyło we wrześniu 1939 roku około 950 tysięcy żołnierzy, przy czym zginęło około 66 tysięcy z nich, co daje blisko siedmiokrotnie większe straty, wynoszące niecałe 7%, a nie uwzględniamy tutaj przecież zaginionych, a odnalezionych martwych, ani też tych, którzy zmarli później z ran.
Warto w tym miejscu dodać, że w swojej książce Historia gotykiem spisana udostępniam kompletną liczbę poległych 1. Batalionu 73. Pułku Piechoty, która liczy 51 nazwisk, co stanowiło 6,25% stanu wyjściowego batalionu. Przy czym Niemcy straty na takim poziomie uważali już za bardzo wysokie. Czy to wszystko jednak jakkolwiek obniża zasługi polskiego żołnierza albo umniejsza randze walk w 1939? Bynajmniej. Heroiczny opór jest tutaj nie do podważenia i nie ma tu większego znaczenia, ilu wrogów faktycznie udało się ubić. Powinniśmy jednak zejść z chmur i zacząć oceniać pewne kwestie realnie, bez oderwania od rzeczywistości. Właściwie zrobić to przez szacunek do tych, którzy przyczynili się do takich, a nie innych strat. Mit olbrzymich strat zadawanych Niemcom pokutuje w społeczeństwie no chyba od 1939, a my chętnie rozwiejemy wszelkie wątpliwości, obalając mity i uwypuklając prawdziwe tylko informacje. Kochani, odcinek może dość krótki, ale przyznacie, że chyba soczysty. W tej serii Soldaten des Heeres tak to właśnie będzie wyglądać. Większość odcinków będzie skupiała się na danych, których raczej nie jesteście Państwo w stanie znaleźć w publikacjach książkowych czy w jakimś tam łatwym dostępie. Będziemy dzielić się z Wami wiedzą bardzo szczegółową i, no nazwijmy to, ukrytą w wielu źródłach, powszechnie niedostępną. Oczywiście znajdzie się trochę miejsca na luźniejsze odcinki, ale spodziewajcie się raczej więcej smaczków prosto z tłustych i prawie nieosiągalnych źródeł. Dziękujemy za Waszą obecność i do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Soldaten des Heeres.